Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Let's Play Minecraft. Minecraft jest to gra zdobywająca szybko bardzo dużą popularność. Jest to gra sandboxowa, czyli dostajemy gotowy świat, z którym możemy robić co chcemy. Ta gra polega głównie na wydobywaniu surowców, robieniu przedmiotów, kolejek. Jest to gra dla naprawdę kreatywnych osób, ale zabawić się każdy może. Dobrze, jak widzicie, mam już niektóre światy naprawdę bardzo rozbudowane, ale zacznę od stworzenia nowego świata. Mam nadzieję, że zaczynamy przy morzu, bo jak to właśnie myślałem, że będę miał bazę przy morzu. Naprawdę by mi na tym zależało. Bo później to się przydaje i fajnie wygląda ogólnie. Dobrze. Jak widzicie, dosłownie na naszych oczach generuje się mapa. Jest to ogromna zaleta tej gry. Minusem jest grafika. Wielu osobom bardzo ona przeszkadza. Wydaje mi się, że jest 8-bitowa. Znaczy, tak naprawdę jest to takie lekkie, małe oszustwo. Tak naprawdę gdyby była 8-bitowa, to by po prostu mi nie chodziła na komputerze. No, ale jak widzicie, kraina jest ogromna, cały czas się kreuje. No, mam zamiar w tym let's playu, to będzie taki pół poradnik, pół let's play. Na początku będę wam wszystko tłumaczył, ale z czasem, na przykład już przy 10. odcinku, albo na przykład 15, nie będę już tak dużo rzeczy tłumaczył, tylko większość będę po prostu grał, bo wy będziecie wiedzieć. Właśnie o to chodzi. Na razie będę grał, tłumaczył wam, a wy po prostu patrzcie. A, przypomniałem sobie coś. Ja sobie zrobię takiego osobistego challenge'a i będę hardcore, będę grał na hardzie, haha. No jak widzicie, tutaj jest drugi rodzaj drewna. Takie białe, ale tak naprawdę ono niczym się nie różni oprócz wyglądu. Możemy robić z niego deski, tak samo jak z tego pierwszego. No tak myślę, że zrobimy jakieś 20. Zastanawiam się, czy udomowić się na wyspie, czy w górze. Dobrze, w ogóle ten odcinek będzie polegał na zrobieniu bazy, żebyśmy mogli przetrwać pierwszą noc. Bo po zmroku, czyli jak zapadnie słońce, zejdzie słońce, pojawiają się zombiaki, szkielety, creepery, pająki. Creepery to takie zielone stwory, które gdy do ciebie podejdą, zaczynają syceć i wybuchają. Ja gram na hardzie i w moim wypadku skończyłoby to się śmiercią natychmiastową, gdybym nie uciekł.
Dobrze, nie widzę nigdzie morza, musimy się gdzieś zabunkrować. No to zaczniemy tutaj. Dobrze. Klawiszem I wchodzimy do naszego ekwipunku i tutaj mamy crafting, czyli tworzenie. Za jedną sztukę drewna możemy zrobić 44 sztuki, znaczy 4 sztuki drewna, tak samo z tym białym drewnem. To nie ma naprawdę znaczenia. Tutaj mamy podpisane materiały, dzięki temu nie ma żadnych problemów później. Ok. Gdy ustawimy sobie taki wszystkie pola, to powstanie nam crafting table, czyli takie miejsce do tworzenia przedmiotów. W chwili mamy już aż 9 slotów i możemy sobie zrobić na przykład takie patyki. Ok. Dobrze. Ustawiamy tak patyki. W ten sposób możemy otrzymać kilof. Drewniany wprawdzie. Niezbyt wygodny, niezbyt wytrzymały. To prawda, ale na razie musi nam wystarczyć. Zaraz sobie zrobię lepszy. Myślę, że tutaj będzie wejście do naszej bazy tymczasowej. Jak widzicie, rąbię sobie dziurę. Mam zamiar zrobić taki pokoik 3 na 3 najpierw, nie. Zrobię 5 na 3. Jak być może już zauważyliście, nie wypada nam ten sam kamień. Taki czysty kamień, tylko już taki jakby gruz. Jest to taki minus wydobywania tego kamienia, ale po prostu nie mamy inny. O, jaskinia. Później ją zwiedzę. Sądzę, że o tym zrobię następny odcinek, albo nawet ten. Tak, myślę, że ten, bo w nocy będziemy musieli coś robić przecież. O, jeszcze tutaj 3 kamienie. Żeby uzyskać taki czysty kamień, musimy przetopić w piecyku kamień i wtedy otrzymamy już taki kamień. Tak wygląda skruszony, a tak zwykły kamień. Ok, teraz zrobimy sobie już lepsze narzędzia. No tak naprawdę to już lepiej robić narzędzia z kamienia nie tylko dlatego, że są wytrzymalsze, mogą więcej zdziałać, ale też dlatego, że kamienia mamy więcej. Wiem, że zabrzmi to dziwnie, ale później jak robimy kopalnię, to wyobraźcie sobie, ile tego kamienia zbieramy. Jak kopiemy, kopiemy jakieś 50 kratek, to sobie wyobraźcie. Przecież to jest ogromne tego, a drzewo, a tu musimy iść, ściąć i w ogóle. Dobra, jeszcze sobie... No, A nie, jeszcze zrobię miecz. To podstawowa machina. No, nie machina, co ja gadam. Broń przeciwko zombiakom i creeperom. Przede wszystkim creeperom. Ustawię ekwipunek. Musimy poszukać węgla, bo bez węgla to raczej za bardzo sobie nie pojedziemy. Przecież musimy zrobić z czegoś pochodnie. Dobrze. Najlepiej szukać węgla w takich otwartych jaskiniach, widzicie? No zakładam, że nic nie widzicie. I ja szczerze mówiąc też nic nie widzę, więc... No miałem trochę... Co to było? Nie wiem, czy wy słyszeliście, ale był taki jakby szum. O, jest węgiel! Tak. Mam nadzieję, że tu się złożę. Jest, jest, jest. Tak, żeby... Chciałbym mieć co najmniej 10. Bo widzicie, się zakopałem i musiałem wtedy kombinować, jak wyjść. W tym wypadku to było łatwe, wystarczyło sobie takie schodki zrobić. O, a tu wodospad. I od razu lawa. Aj. Rzecz. Mam farta. Ty. O, jeszcze tutaj jest jaskinia. Nie, po prostu idealne miejsce. Wszędzie jaskinie, właśnie warto mieć jaskinie, bo nie musimy kopać, idziemy po prostu i już znajdujemy. Znajdujemy surowce, wszystko i nie ma problemu. Dobra, a tutaj jest nasza baza. Ale co to za baza, do której może wyjść każdy? Musimy sobie zrobić sobie drzwi. No to wam zaraz pokażę, jak zrobić drzwi. Bierzemy drewno, ustawiamy w ten sposób, bierzemy i mamy drzwi. Ustawiamy i możemy otworzyć. Dobra, przełożę już sobie naszą maszynkę do robienia. Okej. Dobra, w ten sposób robimy pochodnie. Za połączenie patyka i węgla dostajemy 4 pochodnie. Dobra, jak teraz muszę szybko iść zetnąć. Drzewa, bo będę potrzebować trochę na drabinki. Tak, drewna potrzebujecie na początku dużo. Chyba że chcę wam się męczyć i robić schodki, ale to strasznie długo trwa i później męczące schodzenie. Słyszycie troszeczkę muzykę w tle. Ja bardzo lubię muzykę Minecrafta. To jeden z dużych, dużych plusów tej gry.
O, znowu jest. Nazywa się jedna z moich ulubionych let's playów. Polega ona na tym, że idzie mi tak powinno iść mi jak najgorzej jak się tylko da. Beznadziejna okolica, gubię się po 5 sekundach. I zabijają mnie też po 5 sekundach. Tutaj mnóstwo jaskiń. Ogólnie dobrze mi idzie. Chwila. Tak, tam jesteśmy. Muszę jakoś oznaczyć i pochodniami. Zawsze musicie jakoś oznaczyć, nie później błądzicie. Kopię tutaj. A z drugiej strony muzyczka Minecrafta może być też jej wielkim minusem. Bo jak wejdziecie do takiej ogromnej jaskini pod ziemią, to po prostu muzyczka jest tak ogromnie wkurzająca, że po prostu gorsza niż w horrorach. O cholera. Muszę tutaj zamurować, bo jak creepery tutaj wbiją na chatę i zrobią Armagedon, to sobie nie pogramy za bardzo. Ale tak mi dobrze będziesz iść. No właśnie najgorsze jest to, że creepera zanim zabijesz, to on już wszystko wywali w powietrze. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Właśnie, potwory spawnują się... Rzecz. Potwory spawnują się w ciemnościach, czyli na przykład tutaj, ale mogą się spawnąć tylko w nocy. Mogą się spawnąć tylko w nocy. O, widzicie, zapada w zmrok. Więc warto wszędzie stawiać pochodnie, szczególnie w bazie, bo jak... O, nie chciałbym być na waszym miejscu, gdyby się wam spawnął creeper w bazie i zrobił demolkę. Dobra, sobie jeszcze jedne drzwi. Ja, mamy drzwi. Powinniśmy się cieszyć. Dobra, sobie jeszcze deski. No to drewno jest wam po nic, naprawdę po nic. Jedynie może do dekoracji się komuś przydać, ale tak to naprawdę po nic wam to. Jak widzicie, już jest prawie zupełnie ciemno. Mi się na szczęście udało zdobyć pochodnie. I mam plan, że zaraz pójdziemy sobie na eskapadę do jaskini. Ale najpierw wam pokażę, jak zrobić skrzynkę do chowania przedmiotów. Też bardzo użyteczny przedmiot.
Właśnie w Minecrafcie jest mało nieużytecznych przedmiotów. Może się wydaje, że to dobrze, ale wiecie, czym ozdobicie te swoje bazy? Trzeba naprawdę kombinować, co zrobić. No, jak widzicie, można połączyć dwie skrzynki, ale niestety nie można zrobić już trzech skrzynek. I też nie mogę położyć już tutaj obok skrzynki. Zaprezentuję wam zaraz zresztą. Próbuję położyć i nie mogę, naprawdę nie mogę. Dobra, schowałem skrzynkę do skrzynki. <laughs> Największy geniusz tej gry, chowam skrzynkę do skrzynki. Oj, kaktus też schowam. Boję się, że zginę, więc wolę schować ekwipunek. Ja ciebie zabieram. Zrobimy więcej kilofów. Mogą się nam przydać. Mieczów nie potrzebujemy, tak szybko się nie zużywają jak kilofy. Kilofy chyba najszybciej się zużywają. Dziwne. Nie słyszę żadnych dźwięków zwiastujących cokolwiek. Mówię o potworach. O, dobra, i pokażę wam jeszcze... Nie, nie pokażę wam, chciałem... Albo dobra. Tak robimy piecyk. Połóż się. Tak, furnace, czyli piecyk. Pokażę wam. Tutaj umieszczamy węgiel, drewno albo lawę. Lawa działa najdłużej, węgiel tak, działa 80 sekund, a drewno 15 sekund. A tutaj umieszczamy przedmiot, który chcemy spalić, czyli na przykład cobblestone. Widzicie? Tutaj to się przesuwa. Jak zgaśnie ten ogień, to przestanie działać piecyk. Widzicie, mamy czysty, czysty stone, pokażę wam. Widzicie, nie jest jak ten, bo ten, tylko jest taki naturalny. Dobrze, a teraz pójdziemy na eskapadę. Sądzę, że to będzie dosyć mała jaskinia, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, a potrzebujemy więcej węgla. Nie słyszę nic. To chyba dobrze. No i po naszej eskapadzie. Chociaż? Nie. A, to jeszcze nie koniec. Tutaj zamurowali, chcieli mnie oszukać. Żeby mi let's play zepsuć. Ale ja się nie dałem.
O ileś... Nie, tutaj nic nie ma. Myślałem, że jeszcze jeden pokoik. Właśnie, widzicie, to jest żwir. Gravel żwir. I to jest druga rzecz, na którą działa grawitacja w Minecrafcie. Druga rzecz to jest piasek. Znaczy pierwsza rzecz. Widzicie, opada. Ale o dziwo są triki na to, żeby ten gravel nie opadał. Znaczy to się dzieje tylko naturalnie, my nie potrafimy tak zrobić. I jeszcze z gravelu czasami wypadnie flint. Przydaje się do robienia zapalniczki. O Jezu. Okej. Jezu, ja nienawidzę rozgałęzień. Bo się boję, że z każdej strony mnie zaatakują. Nic nie ma. Go, go, go. Okej, teren czysty. Jedziemy dalej. Wolę najpierw zbadać wszystko dookoła, a później się bawić wydobywanie. Tutaj czy tu pójść? Chyba tu. Nic nie ma, oszukali mnie. Jezu. No. Co to było? Chyba ja tylko poruszyłem. Jezu, dużo to nawet. I dobrze. Lubię takie średnio duże. Te ogromne to jest po prostu jakaś makabra. Po prostu tak kiedyś się zgubiłem w takiej jaskini. Musiałem kopać centralnie w górę, żeby się z niej wydostać. Oj, wam masakra była po prostu. Ale żal, mam nadzieję, że pokażę wam jakiegoś potwora. I że go zabiję. Tak. W moim ostatnim save'ie, tym, którym aktualnie gram, zginąłem właśnie przez creepera i teraz się na nich chcę zemścić. O cholera. Wy też słyszycie? Tak, nie ma wątpliwości. Tutaj jest pająk. Ja słyszę gorzej od was, bo mam słuchawki, które dodatkowo nie działają. Ja słucham przez głośniki, a nagrywam dźwięk na żywo. Cholera, pragnę jego śmierci. Teraz w najnowszym dodatku dodano opcję, że pająki mogą łazić po suficie, dlatego patrzcie się wszędzie dookoła. Shut up, krowa.
Wiecie co? Myślę, że ten pająk jest na zewnątrz. Tutaj jest chyba ściana. Jezus, shut up! Tutaj jest chyba ściana na powierzchnię, bo krowa nie może się spawnować w jaskiniach. Więc zignorujemy to. Nie słyszycie? Nie macie. Ciebie tutaj nie ma. A, pokażę wam właśnie taki fajny trik. Jak kliknięcie F na klawiaturze, to wygląda się dosyć dziwnie, ale w ten sposób zmieniam... O cholera. Może tutaj jest? Nie, przecież tam byłem, jak może tam być? Bo mnie zaatakował już. Zrobię jeszcze jedną. Co ja mówiłem? Nie pamiętam już, <laughs> żal. O, to jest iron, czyli żelazo. Chyba najprzydatniejszy materiał w całej grze. Czemu najprzydatniejszy? To proste. Robimy z niego kolejki, które przyspieszają naszą wędrówkę po świecie Minecrafta. Niesłychanie przyspieszają. A już sobie przypomniałem, o czym mówiłem. Właśnie klikając F możemy też sprawdzić... <gasps> Zombiak! Yes! Pokażę wam epicką walkę. No dobra, może nie epicką, ale pokażę walkę wam. Słyszycie? Fuck you. Haha. No. No co, chuja? O cholera, jeszcze jeden? No nie, zombiaki nie potrafią łazić po suficie. O, to jest muchomor. Chyba możemy z niego zrobić jedzenie. Ale nie trujące. A i tutaj ze ściany wyskakuje. Kiedyś właśnie dostałem zawału. Byłem... Kurczę, kończą mi się pochodnie. Jak ja wrócę? A łopatą będę rąbał ścianę. Cholera. No widzicie, właśnie jestem w sytuacji, że muszę kombinować już. Okej, wydaje mi się, że wystarczy mi tego już zwiedzania na dzisiaj. Jeszcze tutaj wrócę na 100%. Może bez was, może z wami. Myślę, że z wami, bo zwiedzanie dungeonów to fajna sprawa. Nie dungeonów, jaskiń. Dungeony to są zamknięte przestrzenie, w których jest mob spawner. Jeszcze nigdy nie trafiłem na żaden, ale widziałem, jak wygląda. Jeśli kiedyś na jakiś trafię, to na pewno wam pokażę. Zbieramy, zbieramy. Zbieramy dalej. O, już jest dzień. Widzieliście? W ten sposób można sprawdzić, czy jest dzień.
Jeszcze żelazo. Tak, więcej żelaza. Jeszcze więcej, jeszcze! Cholera, którym to chyba? Chyba tędy by się wracało. Teraz. A jednak nie. Wiesz, właśnie mówiłem, taka sytuacja, że nie wiem, którędy wrócić. Tędy? No tędy, no tak. Jednak coś jeszcze kojarzę w tym świecie. Wracamy. Nic tu nie ma? Chyba nie. O Jezu, jaki ze mnie kretyn. Trzeba było to zamurować. Dobra, pokażę wam. W ogóle węgiel lepiej używać, bo trwa aż 80 sekund, a drewno tylko 15 sekund. I tak przetopicie najwyżej jedną rzecz. Dobra, chowamy. Mushroom do worka. Ziemia też do worka. A ty wracasz. Z worka. Do worka. Co ja chciałem? A, zrobimy pochodnie, bo jak widzieliście, już mi się kończą. O, na razie starczy. Zrobię nowe patyki. I pójdziemy na oczyszczanie terenu. Na zakończenie tego odcinka. A nie, jeszcze wam pokażę żelazo. Fuck you. Być może natrafię na creepera, chciałem wam go pokazać. Taki zielony, okropny, Jezu, ja go nienawidzę, to jest najgorszy potwór. Chyba zaraz po szkieletach. Tak, szkielety są zaraz po creeperach, one strzelają do ciebie, a na hardzie one są naprawdę wkurzające. Zobaczcie, że zamilkłem na chwilę, ale nasłuchiwałem, czy nic nie ma. Dobrze, ile tego żelaza? A, jest. Wystarczy tego. Dobra. Zrobię sobie kilof z żelaza. Dzięki niemu możemy już zbierać czerwony proszek, który wam pokażę w następnych let's playach. I zrobię sobie jeszcze żelazem buty. Ha! No co, chodziliśmy bez butów. Tak. Ja nienawidzę chodzić bez butów. No co, po ziemi tak, jeszcze się skaleczysz. I co, pająk cię zaatakuje w nogę? I co wtedy będzie? No, to klapa będzie.
Dobra. A jeszcze kilofem żelaznym w ogóle jest szybszy, wytrzymalszy. Teraz sobie zmienię, to będzie tu, to tu, to tu. Ciebie nie chcę, nie chcę, nie chcę cię. Nie chcę. Nie chcę cię. Dobra. Wydaje mi się, że na tym zakończymy pierwszy odcinek naszego let's playa. W następnym wytłumaczę kilka innych wątków, lepiej opowiem. Zwiedzimy do końca tę jaskinię i pójdziemy na jaskinię tamtą przy piasku. No, czyli komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia.